Peugeot trzysta osiem jest produkowany od dwa tysiące ósmego roku i jest następcą modelu trzysta siedem. W dwa tysiące jedenastym roku przeszedł facelifting, a w tym roku podczas międzynarodowych targów motoryzacyjnych w Paryżu poznaliśmy drugą generację. Dziś, zaledwie kilkanaście dni po światowej premierze, jest u nas w programie. Podstawą konstrukcji Peugeot jest nowa płyta podłogowa, która nazywa się E M P dwa. Dzięki niej udało się odchudzić auto średnio o sto czterdzieści kilogramów i jednocześnie usztywnić zawieszenie. Nowy Peugeot w porównaniu do poprzednika jest nieco krótszy, wyraźnie niższy i troszkę szerszy, a bagażnik oferuje czterysta siedemdziesiąt litrów pojemności. Pod maską testowego modelu pracuje silnik jeden sześć T H P sto pięćdziesiąt pięć koni z wtryskiem bezpośrednim. Został on opracowany przez P S A Peugeot Citroën razem z B M W Group. Stąd te silniki w różnych odmianach możecie znaleźć między innymi w Peugeot, Citroenach, ale też w Mini. Silnik T H P jest również wielokrotnym zwycięzcą konkursu na Międzynarodowy Silnik Roku w kategorii jeden cztery jeden sześć litra. Cała historia zaczęła się w dwa tysiące siódmym roku, kiedy dostał ten silnik pierwszą nagrodę i do tej pory nic się nie zmieniło. W tym roku T H P został nagrodzony po raz siódmy z rzędu. Druga generacja to zupełnie nowy samochód i poza numeracją nie ma nic wspólnego z poprzednikiem. Przy pierwszym kontakcie z autem potrzeba troszkę czasu, aby wszystko ogarnąć. To tak jak pierwszy dzień z nowym smartfonem. Na początku dużo się dzieje i nie do końca wiadomo, o co chodzi, ale z każdym dniem jest coraz lepiej. Gdy byłem tu po raz pierwszy, musiałem dać sobie chwilkę, żeby zobaczyć tą świetną małą kierownicę i piękne zegary, z których jeden się kręci w złą stronę. Moją uwagę przykuł też ten ekran. Dla mnie bardziej wbudowany tablet, bo to jest coś, czego raczej nie znam, nie widziałem w innych samochodach. Co ciekawe, na samej tutaj konsoli jest bardzo mało przycisków, ale stwierdzono chyba, że są one raczej nieistotne, bo żaden nie podświetla się w nocy i w związku z tym bardzo trudno jest trafić w ten właściwy. W trakcie testu zwróciłem też uwagę na dwa drobne minusy. Po pierwsze, gałka zmiany biegów jest cholernie zimna rano. Po drugie, w samochodzie jest tylko jedno miejsce na kubek. Zresztą patrząc na konstrukcję uchwytu łatwo wywnioskować, że to ma być samochód do jeżdżenia, a nie do picia kawy. No to jak to jeździ? Zanim wsiadłem do Peugeota, zastanawiałem się, czego się mogę po nim spodziewać. Tak naprawdę każde auto, które było w tym programie w tym roku, prowadziło się dobrze. No, nowe samochody, no one prowadzą się dobrze. No, jedne są troszkę lepsze, inne są troszkę gorsze, ale to jest mniej więcej to samo. Także czego spodziewać się po kompakcie Peugeota? Zrobiłem trasę z Warszawy do Poznania, jadąc autostradą. Jeździłem po mniejszych wsiach, po dużych miastach, stałem w korku.
Ciekawe jest to, że ten samochód jest zupełnie czymś innym niż się spodziewałem, dlatego, bo Peugeot zawsze kojarzył mi się bardziej z autem, które fajnie wygląda. Jest jakiś ciekawy pomysł, który w tym przypadku sprawdza się w stu procentach, bo, bo wygląda fajnie na zewnątrz, jest coś ciekawego w środku. Natomiast nie dawałem mu jakichś szczególnych szans, jeżeli chodzi o rewelacyjną ocenę za prowadzenie. No cóż, to jest samochód, który przede wszystkim jest bardzo niepozorny, bo on nie wygląda, jakby potrafił robić na przykład tak, kiedy jest gaz do dechy, naprawdę idzie niesamowicie. I to jest właśnie fajne, że to jest samochód, który z zewnątrz nie daje po sobie poznać, że ma takie możliwości. To mi się w nim bardzo podoba. Jeżeli chodzi o prowadzenie, tak samo. W lewo, w prawo. Bardzo mała kierownica obszyta skórą naprawdę pozwala mi, żeby czuć się bardzo komfortowo i bardzo pewnie przy wyprzedzaniu, przy omijaniu dziur. Tutaj robota jest zrobiona rewelacyjnie. Często jest tak, że jadę sobie może troszkę szybciej niż powinienem, bo, bo jest zakręt albo jakieś inne niebezpieczeństwo i nie zwalniam, bo wiem, że przy tym prowadzeniu spokojnie dam sobie radę i jeszcze będę miał z tego całe mnóstwo frajdy. Peugeot trzysta osiem to bardzo ciekawa propozycja. Druga generacja zdecydowanie zrywa z nudnym garniturem poprzednika, a fani futurystycznych rozwiązań będą zachwyceni nową deską rozdzielczą. Co ciekawe, to wszystko można mieć w bardzo rozsądnych pieniądzach. Wersja podstawowa zaczyna się od około sześćdziesięciu tysięcy złotych, a taka jak nasza testowa, w której bardzo polecam silnik, kamerę cofania i dach panoramiczny, to wydatek rzędu dziewięćdziesięciu paru tysięcy. Nie jest źle na tle konkurencji, prawda? A propos, w kolejnym odcinku będziemy mieli nowego Golfa, nowego Leona. Zobaczymy, jak Niemcy wypadą na tle Francuza.